Bardzo dziękuję każdej jednej osobie za wsparcie, szczególnie mocno Bartoszowi Górze, Patrycji Raszewskiej i Krysi z kanału o Książkach. Dzięki wszystkim, ściskam Was bardzo mocno. Dzień dobry, witam Was niezwykle serdecznie. Istnieje całkiem realne prawdopodobieństwo, iż ten film oglądacie, znaczy nie wiem kiedy go oglądacie, ale że pojawia się on <laughs> 1 października. A jeżeli ktoś z Was oglądał moje podsumowanie czytelnicze, które pojawiło się 30 września, to tam mówiłem, że 1 października pojawi się film o zapiskach Stali Arkadego Saulskiego. Tylko problem jest taki, że w międzyczasie mój PC odmówił posłuszeństwa i obecnie znajduje się w serwisie i dopóki nie dowiem się, czy te pliki, które tam miałem, są do odzyskania, no to nie chce mi się nagrywać jeszcze raz filmu o zapiskach Stali. Jeżeli ten film stracę, no to nagram go jeszcze raz, natomiast wolę poczekać te 2 dni. Mam nadzieję, że już jutro ten komputer odzyskam, może nawet dzisiaj. Zobaczymy. Więc nagrywam coś zamiast tego i jest to film o książce Cień Bogów Johna Gwynna. Chyba dość głośna premiera w Polsce, takie mam wrażenie. Wydaje mi się, że no, ta premiera cieszyła się jednak sporym zainteresowaniem. Dużo osób chyba na tę książkę czekało, ja również. Ja również czekałem dość mocno, nie powiedziałbym, żeby to był ten najwyższy poziom ekscytacji u mnie, jeżeli chodzi o premierę książki, natomiast była to książka, którą niewątpliwie chciałem przeczytać. Dużo bardziej czekałem na inne książki w tym roku, na przykład na Czerwony Świt czy na Miecz Kaigenu, ale no, ta książka nie znajdowała się jakoś dużo niżej. Ja Johna Gwynna literacko już znam, ponieważ przeczytałem kilka lat temu jego czworoksiąg wydany nakładem wydawnictwa MAG, czyli Wierni i Upadli. I ja jestem w 100% świadomy problemów tej serii, pewnych naiwności, pewnej prostoty ogólnej tego czworoksięgu. Natomiast mimo wszystko go lubię. No, gdybym go nie lubił, to zakładam, że nie czekałbym na tę książkę. I nie ukrywam, że oczekiwania miałem może nie jakieś ogromne, to znaczy nie spodziewałem się, że to będzie 5 poziomów lepsza książka niż właśnie jakikolwiek tom Wiernych i Upadłych, natomiast spodziewałem się, że będzie lepiej. To znaczy, jeżeli byście sobie prześledzili opinię ludzi za granicą, to bardzo często jest tak, że osobom, które były rozczarowane Wiernymi i Upadłymi, ta książka się podobała. I wiele osób uznaje, że to jest dużo lepsza książka niż jakikolwiek właśnie tom tamtego czworoksięgu. Też wydaje mi się, że jest trochę tak, że to, co jest ogromną siłą Cienia Bogów, jest sporą słabością właśnie tamtej serii. Mianowicie wydaje mi się, że ona się w Polsce nie sprzedała, mówię o Wiernych i Upadłych, przez okładki, które no, nie są specjalnie interesujące. Natomiast no, Cień Bogów okładkę ma mistrzowską, ma przepiękną. Co prawda muszę dorzucić tutaj jedną rzecz, jeżeli chodzi o polskie wydanie. Potwornie mi się nie podoba grzbiet. On jest moim zdaniem strasznie szpetny i taki nieodkrywczy. Natomiast no, okładka pozostaje ta sama. Dla kontekstu to nie jest film, który powstaje we współpracy z Fabryką Słów. Nie żeby to miało wpływ na moją opinię, natomiast po prostu was o tym informuję.
No i co no? No nie podobała mi się ta książka. I boli mnie to, że muszę to powiedzieć, bo ja się spodziewałem, że to będzie przynajmniej książka, która dla mnie będzie na tyle dobrą rozrywką, że no dorówna Wiernym i Upadłym. I żeby nie było, nie uważam tej książki za złą. Uważam, że to też taka książka, która się może spodobać wielu, jeżeli macie pewne oczekiwania względem książki. Natomiast dla mnie to było straszliwie rozczarowujące. Cień Bogów ma dobre elementy. Nawet powiedziałbym więcej, ma elementy, które są bardzo dobre. Natomiast ma mnóstwo elementów, które są bardzo średnie. I ja uważam, że to jest ogólnie po prostu dość średnia książka. Dość średnia książka, której najlepszym elementem i równocześnie najbardziej epickim elementem jest niestety okładka. Także co, pogadajmy sobie chwilę o Cieniu Bogów Johna Gwynna. Tak jak powiedziałem, nie uważam, żeby to była zła książka. Poszedłbym nawet krok dalej z tym stwierdzeniem. Czy na pewno bym poszedł? Nie no, chyba tak, tak myślę. Próbując jeszcze na bok odłożyć jakieś moje emocje i próbując zachować względny obiektywizm, to nie wydaje mi się, żeby to była najgorsza książka, najgorsza powieść Johna Gwynna, jaką ja przeczytałem. Jest to definitywnie najmniej przeze mnie lubiana powieść tego autora, ale chyba bym się nie pokusił o takie stwierdzenie, że uważam Cień Bogów za gorszą książkę niż chociażby Zawiść, czyli pierwszy tom Wiernych i Upadłych. Zawiść ma elementy, które tam wypadają lepiej niż wypadają tutaj, ale do tego myślę jeszcze dojdziemy. Dla kontekstu nie jest to książka, nie jest to seria w jakimkolwiek stopniu powiązana z Wiernymi i Upadłymi. Zupełnie inny świat, można czytać spokojnie, bez jakichkolwiek obaw o cokolwiek. Tak naprawdę. No i dobra, ja zastanawiam się, gdzie powinniśmy zacząć. Od początku, od fabuły, czy od elementów dobrych? Aha, no już zaspoilerowałem, co sądzę o fabule. To zaczynamy w tym miejscu w takim razie. W książce tej śledzimy trójkę bohaterów. Mamy trzy perspektywy. Dwie panie i jednego pana. Jest to Orka, Elwara. Elwara? Dobrze mówię? Czy Elwira? Nie, no, Elwira chyba nie. Elwara, tak? Natomiast pan na imię ma Warg. I to są wątki, które funkcjonują kompletnie osobno, się praktycznie w ogóle nie przecinają w tej książce. Skaczemy między tymi trzema perspektywami, a rozdziały są dość krótkie jednak, więc tworzy to takie, mimo wszystko uważam, dość złudne poczucie wartkości akcji, tego, że tu się dużo dzieje. Jeżeli chodzi o te trzy wątki, to zaczynamy sobie od Orki i zastanawiam się, czy ja to powinienem mówić, bo jakby to jest w opisie, no patrzę teraz na ten opis z tyłu książki, ale to jest coś, co się dzieje mniej więcej, no nie wiem, w 30 paru procentach tej książki, 40 może, no ale powiem, jak jest w opisie, to o czymś powiedzieć muszę. Wątek Orki polega na tym, że jest to kobieta z wojowniczą przeszłością, która mieszka sobie w pewnej osadzie ze swoim mężem oraz z synem, natomiast na pewnym etapie ten syn zostaje porwany, a Orka wyrusza z misją ratunkową. To jest pierwszy wątek. Drugi wątek to jest wątek Warga, to jest facet, który był niegdyś niewolnikiem, na samym początku tej książki ucieka, no i w końcu trafia, zostaje przyjęty do tytułowego dla serii oddziału, takiej grupy krwiozaprzysiężonych. Natomiast wątek Elwary to jest wątek, no powiedzmy, opierający się na tym, że nasza bohaterka chce udowodnić ludziom, że jest dobrą wojowniczką, dlatego no, funkcjonuje w pewnym oddziale, w pewnej grupie wojowników, którzy no, między innymi na przykład polują na ludzi, za których potem biorą nagrody. Tak jak mówię, te wątki funkcjonują kompletnie osobno, rodzi to dosyć naturalny problem, to znaczy być może będzie tak, że któryś wątek będzie was interesował bardziej niż inne. Wydaje mi się, że mnie jednak najbardziej, może nie, mnie najmniej interesował zdecydowanie wątek Elwary, uważam, że jest najgorszy, co jest trochę problematyczne, bo wydaje mi się, że mimo wszystko z nią spędzamy najwięcej czasu, z nią albo z Orką. Warga jest jednak najmniej. Najciekawszy chyba jest jednak wątek Orki, on jest taki najbardziej personalny i ludzki. Tylko że tutaj wychodzi na wierzch pierwszy problem, czyli ogólna prostota tej historii. To nie jest książka, która w jakimkolwiek stopniu zaskakuje fabularnie. Ona jest banalna, ona jest piekielnie nieodkrywcza, wierni i upadli również byli. Natomiast mam takie wrażenie, że w ramach tamtej historii Gwynnowi udawało się wybierać pewne, no już dość ograne klisze dla tego gatunku, jakim jest fantasy, i coś z nimi robić, na przykład trochę zmienić wątek przepowiedni, żeby on się wydawał czymś jednak odrobinę innym. Tutaj mamy po prostu trzy banalne historie, więc mamy wątek misji ratunkowej, mamy wątek, no powiedzmy, zemsty, to się w pewnym stopniu tyczy wątku Warga i wątek tego, że pokażę wszystkim, co jestem warta. I brakuje tutaj jakichś twistów, brakuje tutaj jakichś mocnych elementów. Ta książka na poziomie fabuły jest moim zdaniem niesamowicie przewidywalna. Jest niesamowicie nieodkrywcza. Nie bawi się formułą. Nie zmienia jakichś znajomych nam elementów. Nie nazwałbym jej jakoś bardzo nudną per se, ale no nie wywołuje ona we mnie jakichkolwiek emocji. Problem tej książki jest też trochę taki, że bohaterowie po pierwsze no nie przechodzą praktycznie żadnego charakter arku. Oni się praktycznie w ogóle nie zmieniają. To znaczy poznajemy ich w pewnym punkcie w ich życiu, I od początku tej książki, aż do jej końca, oni się praktycznie nie zmieniają. Tak jak mówię, i to jest jeden z tych elementów, który chociażby we Wiernych i Upadłych w pierwszym tomie, w Zawiści działał lepiej. Bo tam na przykład mieliśmy ten bardzo prosty wątek Korbana, czyli chłopaka z wioski, który no został wybrańcem i jakby jasne, to nie było nic bardzo odkrywczego, ale to jest jednak taki wątek, gdzie widzieliśmy pewną przemianę tego bohatera. Widzieliśmy, że w jego życiu coś się zmienia. Tutaj tego nie ma. Tutaj bohaterowie nie przechodzą praktycznie żadnej przemiany. Brakuje tego uczucia progresu i też w zasadzie nie osiągają nic. To znaczy, to jest bardzo ewidentnie pierwszy tom trylogii, więc tak naprawdę ten główny cel bohaterów, który oni mieli na samym początku tej książki, jest również ich celem na końcu tej książki. Te postacie zaczynają w punkcie A i nie przechodzą do punktu B, tylko powiedzmy przesuwają się o pół kroczku względem punktu A. Niewiele się w nich zmienia. Na poziomie fabuły no, praktycznie ciągle chodzi o to samo. Dlatego bardzo wyraźnie boli to mnie, że ta książka nie jest ekscytująca. Ona nie ma takich momentów dla mnie, gdzie czułbym się zaangażowany, gdzie czułbym jakąś ogromną stawkę, gdzie czułbym skalę tego wszystkiego. Ona jest taka dość jednotorowa jednak. I oczywiście to nie jest tak, że w pierwszym tomie serii bohaterowie muszą wszystko osiągać. Fajnie, jakby coś się zmieniło względem początku książki, no ale jakby można to maskować, gdyby na przykład bohaterowie byli ciekawi i charyzmatyczni. Tylko że nie są za bardzo. Nie są to tragiczne postacie, ale czy one mają cokolwiek, co by sprawiało, że o nich myślę, że się wyróżniają? No nie. Jeżeli w głowie pojawi wam się, jeżeli ja wam powiem teraz silna baba wojowniczka, mówię tutaj na przykład o orce, i macie sobie w głowie stworzyć pewien obraz tej bohaterki, to myślę, że z dużym prawdopodobieństwem stworzycie dokładnie ten obraz, który macie w tej książce. Główne postacie bardzo nieciekawe, bardzo takie sobie, drugoplanowe również, antagoniści również i to jest bolesne. I to sprawia moim zdaniem, że ta książka wydaje się straszliwie płaska. Że wydaje się takim płaskim, jednowymiarowym, przygodowym akcyjniakiem, który nawet nie jest jakoś bardzo dynamiczny. To znaczy, tak jak mówię, wydaje mi się, nie wiem, czy to jest zamierzone, ale wydaje mi się, że dużo osób będzie miało to poczucie, że się dużo dzieje, bo mamy dużo tych rozdziałów, skaczemy między bohaterami. Chyba nawet widziałem w jakiejś recenzji, że padło takie stwierdzenie, że nie można się oderwać, bo Gwynne kończy te rozdziały w takich momentach, że chcemy wiedzieć, co się dzieje, co się będzie działo dalej, ale skaczemy do innej postaci. Absolutnie się z tym nie zgadzam. Tutaj jest wiele rozdziałów, z których wynika bardzo mało. Rozdziały, gdzie na przykład mamy jakieś uczty. Rozdziały, gdzie nasi bohaterowie gdzieś podróżują przez jakieś lasy.
To nie jest jakaś niesamowicie dynamiczna książka. Nie można też powiedzieć oczywiście, że tu się nic nie dzieje, tutaj się trochę dzieje, ale no nie zgodziłbym się absolutnie z tym, że to jest jakaś zapierająca dech w piersiach, akcyjna, bardzo szybka historia. Nic z tych rzeczy. Tym niemniej trzeba oddać, i to jest coś, co się na okładce pojawia, to znaczy na samej górze okładki są takie trzy <laughs> cytaty z trzech autorów i Anthony Ryan twierdzi, że ta książka jest fascynująco brutalna. I faktycznie, jest to brutalna książka, jest to krwawa książka. Zresztą również to jest z tyłu, mianowicie jest to taki fragment ostrzeżenia dotyczące treści, przemoc, morderstwo, brutalność, porwanie, ogólna wikingowość. Ta ogólna wikingowość to jest coś, co brzmi trochę jak z jakiegoś mema, ale jest to całkiem zabawne. I faktycznie, jest to dość krwawa historia, dużo bardziej krwawa niż Wierni Upadli. Sporo postaci ginie dość krwawo. Już w pierwszym rozdziale tej książki mamy dość... Czy to był pierwszy rozdział? Czy to był, nie wiem, któryś tam trzeci, czwarty? Na początku tej książki w każdym razie już widzimy postać, której no, wypruli flaki, to jest dość dosadnie opisane. To nie jest jakieś gore totalne, ale no definitywnie John Gwynne nie ma problemu o pisaniu o toporach wbijanych w głowę, dekapitacjach i różnych innych obrażeniach. I to pasuje do ogólnego tonu tej historii. Również sceny akcji są fantastyczne. I sceny walki, sceny jakichś tam starć grupowych, sceny, gdzie mamy na przykład mur tarcz, świetne są. Świetnie się je czyta. Jak mówię, troszkę płasko, bo niespecjalnie interesował mnie wynik. To też jest problem. Jakby wszyscy bohaterowie główni zginęli w tej książce, nie poczułbym raczej nic. Natomiast na poziomie samego opisu, dynamiki, takiej mięsistości tych starć jest super. Bardzo mi się to podoba. Wracając do rzeczy, które możemy znaleźć na okładce, to z przodu również Robin Hobb twierdzi, że ta książka oszałamia swoją skalą, a z tyłu jest taki fragment, że bardziej epickiej historii raczej nie przeczytacie. To raczej jest znamienne. No myślę, że przeczytacie dziesiątki, jeżeli nie setki bardziej epickich historii. Jak mówię, niestety chyba najbardziej epickim elementem tej książki jest okładka. To znaczy definitywnie jest to epic fantasy, co najbardziej czuć w tych starciach, ale jeżeli chociażby spodziewacie się, jakby nie mówię, że to jest zasadne, bo jednak bazujecie tylko na jednej rzeczy, a jeżeli byście się spodziewali, że no w tej książce będzie masa takich scen, na jakie może wskazywać okładka, to się raczej rozczarujecie. Walk z jakimiś ogromnymi stworzeniami no nie ma prawie w ogóle. To nie jest tak, że ta okładka jest całkowicie wyssana z palca, aczkolwiek myślę, że warto być świadomym, że no ta książka absolutnie nie oszałamia skalą. <laughs> Absolutnie nie. Jedyne, co oszałamia skalą, to nie jest no, jakby ogólna epickość tej historii, stawka, to jest sam pomysł na świat. I to jest najlepszy element tej książki. Świat. Bo pewnie słyszeliście już niejednokrotnie, czytając sobie co nieco o tej książce, że jest to świat fantasy inspirowany bardzo mocno kulturą nordycką, wikingami. No jak <laughs> już powiedziałem, ogólna, jak to było? Ogólna wikingowość, taki jest fragment na okładce. Jest to prawda. Ja bym nawet poszedł o krok dalej w tym stwierdzeniu, to znaczy wydaje mi się, że jest to najbardziej wikingowa książka, jaką czytałem w swoim życiu. Wydaje mi się nawet, że Wojny Wikingów Bernarda Cornwella nie są blisko. Znaczy też prawda jest taka, że w Wojnach Wikingów bardziej skupiamy na kulturze anglosaskiej niż tej nordyckiej. Natomiast tutaj uważam, że świat wypada fantastycznie, bo to jest z jednej strony świat mocno, mocno czujecie to, że autor się inspirował właśnie tą kulturą, ale z drugiej strony ten świat jest na tyle bogaty w różne fantastyczne stworzenia. Jest zniuansowany, jeżeli chodzi o język, którym jest opisywany. Jest tak klimatyczny, że wydaje się bardzo żywy. I jest to coś fantastycznego. Obserwowanie tego świata, poruszanie się w nim, coś świetnego. Szczególnie ten motyw bogów. Bo tu mamy taki motyw, że no faktycznie doszło do wojny bogów i widzimy pozostałości tej wojny w postaci na przykład kości tych bogów, które są gargantuiczne. Na przykład w pewnym momencie mamy opis twierdzy, czy jakiegoś miasta, chyba twierdzy, która znajduje się na czaszce ogromnego węża. Takiego gargantuicznego węża. I to jest fantastyczne. Na tym poziomie skala robi wrażenie i uważam, że ten świat jest świetny. Jest chłodny, jest klimatyczny, jest mroźny, jest bardzo mocno właśnie wikiński. Tak się mówi? Wikiński? Chyba tak. Ale z drugiej strony autor nadał mu na tyle dużo wyrazu, życia, jakichś swoich elementów, że to się nie wydaje po prostu historia o wikingach, tylko że z jakimiś tam elementami fantasy. Tak jak trochę na przykład było w zapiskach Stali, o których miał być dzisiaj film, czyli to, że tam mamy no ewidentnie Japonię troszkę magiczną. Tutaj nie mamy ewidentnie wikingów, tylko troszkę magicznych, tylko fantastyczny świat inspirowany wikingami. Świetna rzecz. Do świata absolutnie nie mogę się przyczepić. Nie wiem czemu takie jest moje skojarzenie, ale na poziomie no, wielu elementów fabularnych, kreacji postaci, dialogów, ogólnego tonu tej historii, sposobu jej prowadzenia, ta książka przywodzi mi na myśl jakiegoś RPGa. I to nie jednego z tych lepszych RPGów. Takiego bardzo przeciętnego fabularnie RPGa. <laughs> Gdzie nie ma jakiejś specjalnie interesującej intrygi, nie ma zagadki. Macie tych bohaterów, oni mają tam ze dwie cechy charakteru, mają ten jeden cel, który ich napędza, no i sobie dążą do tego celu. W bardzo fajnym świecie, Ale nie ma w tym jakiejś specjalnej głębi. Ja bym w ogóle określił tę książkę jako takie fantasy klasy B. Taki trochę, a wiecie, jak macie filmy akcji czy horrory klasy B, to mniej więcej coś takiego, czymś takim jest ta książka. Nie była ona dla mnie specjalnie wciągająca, specjalnie angażująca, postacie nie były specjalnie ciekawe, historia nie była specjalnie ciekawa. Ta książka po prostu nie była specjalnie ciekawa. Nie była specjalna, była bardzo zwykła, poza, tak jak mówię, dość dobrze napisanymi scenami akcji, świetnym światem, bardzo interesującym. Bardzo duży zawód. Jeżeli ktoś szuka akcyjniaka, fantasy, jeżeli ktoś lubi klimaty powiązane z wikingami, to być może mógłbym to polecić, ale no nie wiem, no brakuje mi tego progresu. Przeczytałem 500 stron książki, ani niespecjalnie polubiłem bohaterów, ani nie uważam ich za specjalnie interesujących, ani nie mam tego poczucia, że fabularnie posunęliśmy się jakoś bardzo do przodu. Okej, finał, końcówka w tej książki faktycznie te wątki trochę łączy, natomiast to nie jest, wiecie, to poczucie, to takie katarzys typu Avengers, że o, tutaj się wątki zbiegają i teraz nie mogę się doczekać tego, co będzie w tomie drugim. Absolutnie nie. I ja uważam, że no czasami macie to takie, wiecie, te książki, gdzie czytacie, nie jesteście specjalnie zachwyceni, ale finał jest tak, z taką pompą, jest tak epicki i te wątki się wszystkie zbiegają, że no nie możecie się doczekać kontynuacji. To nie jest jeden z tych finałów. To nie jest tak, że ja się teraz nie mogę doczekać kontynuacji. Ja w ogóle, szczerze mówiąc, rozważam, czy chce mi się czytać kontynuację. To znaczy, ja potwornie się rozczarowałem i jakoś tak nie mam poczucia, że drugi tom będzie dużo lepszy. Nie wiem czemu, ale jakoś tak po prostu mi się wydaje. Z plusów sceny akcji, świat. Ta książka jest momentami całkiem zabawna. Tak wiecie, trochę pokracznie zabawna. To jest taki przaśny humor, jak sobie pomyślicie o humorze, który wam się kojarzy z wikingami, tym takim, wiecie, głośnym rechotaniem ich, to to jest mniej więcej to, aczkolwiek to działa. Jest parę scen, gdzie się delikatnie uśmiechnąłem, natomiast bohaterowie są żadni, historia jest żadna, uczucie progresu i tego, że faktycznie gdzieś w tej książce dochodzimy, jest żadne. To jest trochę tak, jakbyście, nie wiem, przeszli, jakbyście kupili grę, właśnie jakiegoś RPGa i no nie wiem, przeszli prolog, przeszli dwie pierwsze misje po tym prologu i nagle wam wyskoczyłby ekran reszta w kontynuacji. Czymś takim jest ta książka dla mnie. No nie podobała mi się. Ja się strasznie rozczarowałem. I ona nie ma tej takiej, wiecie, umownej, takiego uroku troszkę naiwnego właśnie Wiernych i Upadłych, gdzie tam macie jednak dużo motywów z bardzo klasycznego fantasy. I tam być może można to oko przymknąć. Tutaj to miało być chyba takie mięsiste, krwawe, angażujące, epickie fantasy, ale no nie wyszło dla mnie. Aczkolwiek ponownie uważam, że jestem w mniejszości, no bo ta książka na Lubimy Czytać na przykład ma ocenę teraz chyba jak nagrywam 8,2 na 10. W większości się podoba.
No mi się nie podoba. Ja nie polecam, tak z czystym sercem. Straszny średniak, który nie zachwyca ani bohaterami, ani skalą, ani fabułą. No rozczarowujące. Szkoda trochę, bo wydaje mi się, że niedużo było potrzeba, żeby ta książka działała na jakimś tam minimalnym poziomie. Jeżeli bohaterowie byliby bardziej charyzmatyczni, albo mielibyśmy to uczucie progresji, uczucie, że gdzieś idziemy z ich wątkiem, gdyby oni się zmienili, to spoko, ale tego nie mamy. Gdyby fabuła była interesująca, tego też nie ma. No trudno. Niestety kolejne w tym roku rozczarowanie. Natomiast w tym filmie to by było na tyle. Dziękuję każdemu, kto dotrwał do tego momentu. Pozdrawiam Was bardzo gorąco. Do następnego. Cześć.